Jeżeli zaczynają się rozmowy o inwestycjach, to najprawdopodobniej coś nam nie działa, ale opcja zostajemy normalnie powinna być rozważana na stole jako ta trzecia. Jeżeli weźmiemy sobie ten załadunek, powiedzmy przy użyciu dwóch magazynierów czy dwóch paleciaków ręcznych, ewentualnie jednym magazynierem, ale dwa razy dłużej, być może wracamy wtedy w tym momencie do tych naszych dostawców czy do kurierów, zależy, kto jest jakby właścicielem tych aut, które ładujemy, i rozpoczynamy z nimi dialog, że ok, to się nie spóźnimy się godzinę, czy nie spóźnimy się 45 minut, czy to może być 20 albo 30. Jeżeli nie, to czy się może postawić 15 minut wcześniej, plus nasza obsługa, to już się zmieni czas odjazdu o 15 minut. Cały czas kombinujemy. Pamiętamy, że jeżeli 30 tysięcy kosztuje wózek, teraz koszty pracy rosną, więc to nie jest duża inwestycja. Jeżeli dzisiaj magazynier zarabia, no nie wiem, niech będzie 6 tysięcy brutto jako koszt pracodawcy, no to tak naprawdę 5 miesięcy jednego magazyniera to jest koszt takiego wózka. Także musimy sobie to rozłożyć na czynniki pierwsze, dlatego wziąłem taki prosty przykład, żeby zobrazować, ile rzeczy po kolei, ile kroków my powinniśmy wykonać, zanim wyłożymy pieniądze na taki wózek, po tym momencie, kiedy zidentyfikowaliśmy ten problem.